Mission Impossible Operation Surma jest grą zręcznościowo-taktyczną z elementami skradania. Za jej stworzenie odpowiadają twórcy z Paradigm Entertainment. Tytuł pojawił się drugiego grudnia dwa tysiące trzeciego roku i do zagrania jest na PlayStation dwa, Xboxie, GameCube, a także Game Boy Advance. Wcielając się w agenta Ethana Hunta, infiltrować będziemy tajne bazy, powalać strażników i się za nich przebierać, działać wspólnie z zespołem, przeprowadzając sekwencje inspirowane na tych z filmach. Dodatkowo w grze pojawiają się ciekawe gadżety i bronie, a wstawki przerywnikowe wprowadzają niepowtarzalny klimat i atmosferę. Fabuła wygląda następująco. Tajna organizacja Surma wchodzi w posiadanie wysoko zaawansowanego wirusa o kryptonimie Iceworm. Dzięki niemu są w stanie wykraść ściśle strzeżoną technologię militarną, czym zagrażają porządkowi na całym świecie. Szykuje się kolejna niemożliwa do wykonania misja, dlatego Ethan wraz z zespołem musi stanąć na wysokości zadania. Misje zazwyczaj dzieją się na małych obiektach i są stosunkowo korytarzowe. Unikamy lub neutralizujemy strażników, wyłączamy alarmy i hakujemy różne komputery. Sama walka wręcz jest dosyć szybka i widowiskowa, podobnie jak skradanie i korzystanie z gadżetów. Znajdziemy tutaj stun guny neutralizujące kamery i przejmujące nad nimi kontrolę, linki wciągające do przemieszczania górą nad głowami strażników, multifunkcyjną lornetkę z wbudowanym porządnym zoomem, aparatem fotograficznym oraz telefonem. Nie obędzie się bez łamacza szyfrów do zamkniętych drzwi czy lasera przecinającego zamki. Pistoletów też jest kilka rodzajów, ale przez dziewięćdziesiąt procent gry używać będziemy tylko tego na strzałki usypiające. Wytyczne misji często nie pozwalają na zabijanie kogokolwiek, tylko i wyłącznie na sprawne wykonywanie zleceń i bezszelestną ewakuację. Główny bohater jest niczym akrobata, potrafi robić efektowne przewroty, nieźle radzi sobie w walce wręcz, przemieszcza po wiszących rurach oraz unika wszczenia alarmu, przełączając się na noktowizor. Strażnicy często są ospali i zanim zareagują, zostają poważnie znokautowani. Nie stanowią oni również większego wyzwania, w wielu przypadkach uciekają w popłochu, panicznie wyłączając alarm. Jako rasowy agent robić będziemy zdjęcia tajnej technologii, aktywować czytniki linii papilarnych, ochraniać ważne osobistości, niekiedy trochę postrzelamy, jednak zdarzać to się będzie bardzo sporadycznie. Ważne jest, aby przemieszczając się, korzystając głównie z cienia, często i tak zostaniemy wykryci, nawet się tego nie spodziewając. Dużo jest takich perfidnych momentów, w których bez powodu przegramy, zmuszeni zaczynać wszystko od checkpointa. Niektóre etapy nie są w stu procentach jasne, przykładowo ten chowając się za osłonami i nie dając poszatkować, mało jest tu jakiejkolwiek swobody, kilku różnorodnych ścieżek prowadzących do celu oraz samodzielnego kombinowania. Bazy, do których trafiamy, usiane są wszelakimi przeszkodami, są to różnego rodzaju wiązki laserów, kamery skrywające za każdym zakrętem, liczne przełączniki czasowe i inne utrudniacze.
Jest również filmowe wykradanie danych wisząc na metalowej lince, szpiegowanie, łamanie szyfrów lub branie zakładników. Wszystko jest niestety bardzo budżetowe i schematyczne, brak tu jakichkolwiek spektakularnych pościgów znanych z filmów lub większej wymiany ognia. Mission Impossible jest wzorowym przykładem nudnej i powtarzalnej skradanki, która niczym specjalnym się nie wyróżnia. Grafika to taki standard z tamtego okresu, poziomy są niewielkich rozmiarów, wąskie oraz korytarzowe, ponadto same misje są dosyć krótkie i oddzielone loadingami, samych strażników jest kilka rodzajów i są bardzo do siebie podobni. Twarze, jak i przerywniki filmowe zostały dopracowane, cała produkcja przypomina tanią podróbkę Jamesa Bonda, jednak niestety jest kilka poziomów niżej od niego. Samo oświetlenie, jak i elementy cząsteczkowe zostały chyba w erze PlayStation jeden, mijane pomieszczenia praktycznie nie różnią się od siebie, zawsze będzie ponuro i metalicznie, więc nie macie co szukać jakichś urozmaiceń.
Key loading as we speak.
Dźwięki otoczenia są standardowe, jak w innych tytułach tego gatunku, dobiegać do nas będzie charakterystyczne pikanie przy łamaniu kodów dostępu, uderzanie o klawiaturę hakując komputery, różne śmieszne teksty i docinki głównego bohatera, porady i wskazówki płynące z głównej bazy.
Strains of neurodioxin. Weapons grade, of course. Any one of them could easily wipe out a small country. What the hell's a private
Oczywiście robotę robi główny motyw znany z filmów, szpiegowskie ambienty umilające zabawę. Głos głównego bohatera jest lekko zachrypnięty, a aktor wcielający się w jego rolę sprawdza się wprost idealnie. Zostając wykryci, usłyszymy charakterystyczny dźwięk tak jakby pianina, jednak nijak on się ma do tego przerażającego z Metal Gear Solid. Mission Impossible Operation Surma jest idealnym przykładem, jak nie robić gier taktyczno-skradankowych. Tytuł został zapomniany przez wielu, jednak ja postanowiłem go odkopać i przetestować. Oficjalnie oświadczam, że granie w to badziewie jest zwykłą stratą czasu. Na rynku dostępna jest masa bardziej zaawansowanych skradanek. Nie jest to w żadnym stopniu jakiś krab czy tytuł sklepany za miskę ryżu. Większość mechanik, jak i strzelanie działa poprawnie, tyle że sam schemat jest po prostu nużący i niczym nie zachwyca. Jeżeli jesteś fanem filmów o tym samym tytule, spędzisz kilka godzin dobrze się bawiąc, inni niech odpalają na własne ryzyko.